Witamy Was w kolejnym odcinku. Dzisiaj troszkę polążujemy nasze konie, pokażemy Wam, jak my to robimy. Dajcie znać, co o tym sądzicie.
I got a confession. Been losing all momentum. Just because it's easy, well, that don't make it better. I wanna dig my hands deep down in the dirt. Take a walk along the street if I'm feeling desert. All of this convenience just doesn't work for me. I wanna play with fire, let me get hurt.
Dzisiejszy odcinek poświęcony jest lonżowaniu. Jest to bardzo specyficzny temat, ponieważ jest mnóstwo szkół lonżowania, jest mnóstwo patentów i nie chcę wzbudzać żadnej dyskusji, które patenty są dobre, które są złe. My dzisiaj Wam kilka zaprezentujemy. Ja Wam tutaj pokażę. Tutaj na przykład koń będzie dzisiaj ubrany w ten patent Pessoa. Zobaczcie, jak to wygląda na koniu. Tu mamy najzwyklejsze wypinacze, chociaż polecam bardziej wypinacze trójkątne, ale dzisiaj ich nie mamy. Tutaj mamy kantar Monty Robertsa na młode konie. Super w ogóle opcja i zobaczcie to dzisiaj na młodym koniu i na starszym koniu. Kolejny patent tutaj, ale on nie angażuje w ogóle zadu, także dzisiaj nie będziemy go używać. Tutaj mamy dwie liny, super w ogóle patent, który działa razem z tym kantarem Monty Robertsa. Mamy różnego rodzaju gumy i teraz kolejny element to są po prostu najzwyklejsze wodze, bo jak nie mamy nic w stajni, to po prostu możemy wypiąć również konia wodzami. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i coś z tego wyniesiecie. To nie jest filmik szkoleniowy, to jest filmik, który pokazuje, jak my pracujemy z końmi. Każdy koń potrzebuje innego rodzaju pracy z ziemi, także to Wy najlepiej znacie swoje konie i Wy coś odpowiedniego dobierzcie, najlepiej z trenerem.
Jeśli zastanawiacie się, co potrzebne jest nam do lonżowania, to tak naprawdę niewiele, bo czasem wystarczy nam zwykły sznurkowy kantar, czasem ogłowie, ale najważniejsze, o czym nigdy nie możecie zapomnieć, to ochraniacze. Ten konik ma dzisiaj po prostu tylko przody, jest jeszcze niepodkuty po zimie, więc nic więcej jakby jest mu niepotrzebne. Natomiast zwróćcie uwagę w trakcie filmu, że niektóre konie mają owijki z podkładkami, niektóre konie ochraniacze na zad, inne same owijki polarowo-elastyczne. To jest bardzo ważne, żeby konie jednak na lonży, zwłaszcza gdzie korzystamy również z drągów, były chronione. Te nogi są najważniejsze.
Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zachęcamy do subskrypcji naszego kanału. Czekajcie na kolejne odcinki.